Sprzed Zespołu Szkół Elektronicznych w Lublinie. Mamy 12 kwietnia 2025 roku, mamy piękny poranek. Dzisiaj w szkole organizujemy wraz z Fundacją PGE trzeci już finał Olimpiady Wiedzy o Elektrotechnice i Energetyce EduElektra. Fajna szkoła, fajni ludzie, 50 uczestników. Zapraszam, chodźcie z nami. Jak poszło?
Wydaje mi się, że dobrze.
A z jakiego działu pisałeś, powiedz?
Urządzenia dźwigowe.
Przyjechałem z Radoma, Karol Figura.
13 Liceum Ogólnokształcące.
Jakieś zadanie sprawiło Ci szczególną trudność?
Pierwsze, a trzecie było wyjątkowo łatwe.
Liczysz po cichu na stypendium Fundacji PGE?
No mam nadzieję.
To widzimy się za rok.
Widzimy się za rok.